Siemanko, siemanko, z tej strony Bas Tajpan, witam Was serdecznie na kanale JabaDeBas. Zgodnie z Waszą prośbą pod ostatnim filmikiem, yy, dziś mamy Echo Base na planecie Hoth. I słuchajcie, dzisiaj jest piękny dzień na dworze, bo mamy dwadzieścia stopni. Nareszcie, ja uwielbiam, kiedy jest ciepło, bo wolę, kiedy jest mi ciepło, niż kiedy jest mi zimno. Ja zimy raczej nie lubię. Może inaczej, potrafię docenić zimowe krajobrazy i jakby te widoki, które zimą są niepowtarzalne, bardzo ładne, natomiast e, wolę je wspominać jako tapetę na kompie na przykład, niż e, w nich akurat być, bo tak jak Wam mówię, ja jestem ciepłolubny i wolę lato i wolę, kiedy jest mi gorąco, niż kiedy jest mi zimno. No ale dziś zajmiemy się bazą, która jest wykuta w lodowcu. Mało tego, według tego, co czytałem w, czy widziałem w różnych albumach z lokacjami z Gwiezdnych Wojen, czy oglądałem na Holokronie, czy też z innych źródeł jakby dotyczących gwiezdnowojennego uniwersum, wiem, że ta baza miała siedem poziomów i była właśnie wykuta w lodowcu. Znajdowała się na wiecznie zamarzniętej planecie Hoth. I słuchajcie, no właśnie dzisiaj mamy tutaj taki temat. Tak jak żeście chcieli, dzisiaj wychodzę naprzeciw waszym jakby prośbom i waszym chęciom i dzisiaj daję wam właśnie Rebel Base na Hoth. I słuchajcie, musicie obejrzeć ten film do końca i nie chodzi tutaj o zasięgi YouTube'owe, tylko żebyście wiedzieli, co jest pięć, bo właśnie ogłaszam konkurs. Dzięki współpracy naszej z firmą Blue Ocean mamy dla Was bardzo fajną rzecz, a mianowicie takie oto karty razem z albumem do wygrania w konkursie. I teraz tak, czego dotyczy ten konkurs? Oczywiście zasady konkursu będziecie mieli pod filmem w opisie. Natomiast jeżeli chodzi o sam konkurs, to tak, prosiłbym o pięć numerów i nazw zestawów, które wchodzą w skład tego, tej naszej dioramy dzisiejszej. I ten, kto zrobi to pierwszy poprawnie, dostanie od nas właśnie taką super nagrodę. Także co? Działamy, a teraz opowieść. No tak jak yy, pewnie się spodziewacie, nie mogę Wam wymieniać, jakie zestawy wchodzą w skład tej dioramy, no bo na tym, bo bym zniszczył, spaliłbym cały konkurs, a ja już wygrałem tą nagrodę. Już mam, także już nie potrzebuję. Chciałbym, żebyście Wy ją sobie do domu przygarnęli i mieli taką fajne, mieli fajną zabawę z wkładania kart do albumu, bo te karty naprawdę są kozackie. Słuchajcie, ja nigdy, ja nie jestem z epoki, gdzie zbiera się karty Pokémon, bo jakoś mnie to nie do końca jara, czy teraz wiem, że moje dzieciaki na zajęciach bardzo jarają się kartami Among Us. Ja nie wiem, czy to są jakieś yy, podróby, czy oficjalne karty, nie znam się na tym zupełnie, natomiast widzę, że faza jest i na Pokémony, co mnie cieszy. Ja nie do końca to kumam, ale nie można się znać na wszystkim i lubić wszystkiego, każdy ma swoje fazy.
Ja przed sobą mam moją fazę, czyli właśnie Gwiezdne Wojny. Słuchajcie, jest tu mnóstwo rzeczy, mnóstwo droidów, astromechów. Mamy tu Artu chyba ze czterech, z tego co ja widziałem. No dwóch na pewno, bo ich widzę, a pewnie jeszcze gdzieś tutaj się poniewiera y, jakiś zapomniany Artu. Mamy bardzo ładne droidy medyczne. Szczególnie ten jest fajny. On nie jest częścią tego zestawu, ponieważ w tym zestawie był inny droid y, medyczny. Natomiast ja uwielbiam y, droidy z uniwersum Gwiezdnych Wojen legowego i jak tylko widzę gdziekolwiek jakiegoś fajnego, to od razu je nabywam. Bardzo fajny, biały droid protokolarny. Yy, jak dla mnie super. Ja w ogóle zbieram sobie wszystkie kolory tych droidów, oczywiście poza tym złotym, wielokaratowym, bo mnie na niego po prostu nie stać. No ale to tak jak mówię, wszystko w zasad- na zasadzie zdrowego rozsądku bym powiedział, nie? Też nie, miał, nie wiedziałbym, co mam z tym droidem zrobić, bo gdzie bym go postawił. Kuba mi mówi, żebym go na, na kajdanie powiesił. No można by, no ale z drugiej strony to też jest ingerencja w tę figurkę, co traci na cenie, inwestycyjnie bez sensu zupełnie. No ale to tak jak wam mówię, tak jak wam powiedziałem, no mnie nie do końca y, tego typu rzeczy jarają. Jeżeli chodzi o figurki, to mamy tutaj też yy, figurkę, która nie powinna się tutaj znajdować, a mianowicie Anakina Skywalkera, ale on zupełnie nie rzuca się w oczy, że jest to Anakin. Wiadomo, no ci co wiedzą, to wiedzą, ci co mają wiedzieć, to wiedzą i, i na pewno mi to zaraz wypomnicie, że przecież Anakin już wtedy był Lordem Vaderem i atakował tą bazę. No ale tutaj jest i jak się spotka z Lordem Vaderem, to dojdzie do tak zwanego spięcia czasoprzestrzeni i pewnie się coś ciekawego wydarzy, bo na przykład znikną oboje, albo pojawi się ten DeLorean yy, z bohaterami filmu yy, Powrót do przeszłości, przyszłości. Yy, Powrót do przyszłości, tak? To się dokładnie nazywało. Tak. Jest tu jeden zestaw, który nigdy nie był wymyślony jako część yy, bazy Echo. Natomiast mnie on super pasuje, a mianowicie ten zestaw. Ja Wam nie mówię, jak on się nazywa, bo właściwie to nie jest cały zestaw, to jest jego tylko część, którą ja sobie odbudowałem na potrzeby właśnie tej dioramy, bo mi się bardzo e, tutaj wpasowywał i dalej mi się wpasowuje. Mamy tutaj na przykład admirała Ackbara, który musiał być. Co prawda ja nie wiem, czy on kiedykolwiek odwiedził bazę Echo, bo raczej podejrzewam, że był admirałem floty kosmicznej i raczej przebywał w przestrzeni gdzieś ukrywając się na statkach rebelii przed imperialnym, imperialnymi poszukiwaczami. Mamy tutaj księżniczkę Leję oczywiście. Leia pochodzi z Sokoła Millennium. Tylko nie pamiętam którego, ale z któregoś Sokoła Millennium. W każdym razie jest to Leia, która mi tutaj bardzo pasuje. Bardzo fajny motyw, słuchajcie, bardzo bawialny. Ona ma tutaj e, fotel, w którym może się obracać i obserwować sobie całą bazę Echo dookoła, nawet to, co się znajduje poza tą bazą. Także naprawdę, naprawdę mi się ten motyw akurat podoba bardzo. Bardzo fajny element. Pamiętacie, tam wyświetlał się właśnie chyba księżyc. A no nie mogę Wam też powiedzieć jaki. Dobra, ten element pochodzi oryginalnie z serii Bionicle, którą ja bardzo szanuję. Ja nie kolekcjonuję tej serii. Reszta zestawów jest już stricte związana właśnie z planetą Hoth i z bazą Echo. Ja uwielbiam tą bramę, którą da się tutaj otwierać. Jaram się nią bardzo od zawsze. I to był pierwszy zestaw, który sobie z tych Echo tematów kupiłem. No widzicie, no kurczę, coś tu się zacięło. No dobra, uwierzcie mi na słowo, że ona się naprawdę, o, o, rozsuwa. I ona się fajnie rozsuwa. Tam jakiś gościu stoi na bramie. Na bramie się nie staje. No. Zawsze są takie znaczki. Nie jest zakaz parkowania, brama wjazdowa. No to właśnie nie przestrzega w ogóle tego. Stanął. Bardzo ładne są te skały, słuchajcie, w kolorze biało. Yy, tak naprawdę medium blue chyba to byłby kolor, albo jakiś aqua. W każdym razie dość drogie są te skałki, jakbyście chcieli je kupić sobie tak osobno. Bo ja się zastanawiałem, czy więcej tych skał nie dokupić, po prostu gdzieś je tutaj umieścić, no ale niestety bez sensu jest yy, płacenie za to jakichś horrendalnych sum, które tak naprawdę niewiele by w tej dioramie zmieniły, a można sobie to też zbudować z klocków yy, budowlanych tak zwanych, nie? Czy też tam, no po prostu jakby według swojego pomysłu i projektu, co oczywiście jest bardziej premiowane wśród y, tak zwanych afoli. Mamy tutaj jeszcze takie urządzenia, które pewnie pamiętacie z Imperium Kontratakuje, gdzie one tam latały i zaplątywały nogi A T A T i A T A T się przewracały i wybuchały tak spektakularnie i to było super. E, oczywiście tutaj za kierownicą Luke Skywalker, no bo kto by mógł być. Mamy też wersję Microfighter tego właśnie urządzenia. I słuchajcie, tu przy okazji już Wam zapowiem jakby następny odcinek, bo w następnym odcinku właśnie te statki będą miały, będą odgrywały dużą rolę. Następny filmik będzie również dotyczył planety Hoth, ale już nie Echo Base, tylko czegoś, znaczy po części Echo Base, ale jakby z pewnej odległości może powiedzmy. Tu mamy zbiornik z baktą, jeszcze to Wam chciałem powiedzieć. Nie ma w niej Luka, bo go zgubiłem. Normalnie na świecie zgubiłem właśnie dwa, dwie fajne figurki z tego zestawu, które uwielbiałem, czyli droida medycznego i zgubiłem tego Luka w bakcie. Więc jeżeli ktoś ma niepotrzebnego droida medycznego z tego zestawu i niepotrzebnego Luka w bakcie z tego zestawu, to ja bardzo chętnie przyjmę, słuchajcie, wychowam, na studia poślę, Yy, nawet będę finansował tą edukację, słuchajcie, tak żebram. Tak właśnie w tej chwili żebram. Jeżeli macie, nie potrzebujecie, tak jak Wam mówię, Bas Tajpan z kanału JabaDeBas bardzo chętnie przytula tego typu rzeczy niepotrzebne, mówiąc krótko. Zgubiłem też, na przykład, nie wiem, czy znacie taki zestaw Jaskinia Wampy. Stamtąd też zgubiłem Luka, ale akurat to już dokupiłem. Dobra, ale wracam do tematu, żarty żartami, nie ma co też żartować cały czas, bo to nie jest stand-up, tylko y, rzeczowy filmik na temat Gwiezdnych Wojen i Lego uniwersum, legowego uniwersum y, gwiezdnowojennego. Słuchajcie, tutaj jeszcze zamontowałem takiego mikrofightera, ja nie pamiętam, który to jest Wing, B-Wing, E-Wing, y, A-Wing, y, każdy inny wing. Ja się na tych wingach zupełnie nie znam, bo po prostu mi się one nie podobają. Ja wiem, teraz rzucam pewnie jakąś heretycką w ogóle opcję, że X-Wing, X-Wing, A-Wing, B-Wing. No nie, B-Wing mi się akurat podoba. Tak samo mam do Was prośbę, jeżeli ktoś posiada prawy róg do Tantana, to też bardzo chętnie przyjmę, ponieważ y, również został gdzieś zgu- zgubion i pogrzebion i go nie ma. I to jest problem, bo, no bo ciężko dokupić, mówiąc krótko. Te płytki też specjalnie są jakby zastosowane, te drogowe, ponieważ yy, fajnie imitują jakąś taką część lodowiska. Tak naprawdę to jest bardzo nieskończone, bo teraz jak na to patrzę, to brakuje mi tutaj jakichś elementów, że tak powiem, przyrody nieożywionej, które chętnie bym tu zastosował, no ale póki co tego nie zrobiłem i yy, obiecuję, ukaram się jakoś solidnie dość za to. Oglądajcie uważnie film, żeby wiedzieć, co tu są za zestawy. Napiszcie mi to ładnie, bo ten, kto będzie pierwszy, dostanie ode mnie tutaj te super nagrody od firmy Blue Ocean i ode mnie. Powoli do końca, słuchajcie, na następny odcinek również możecie przygotować się na kolejną wizytę w lodo- na lodowej planecie Hoth. Aha, zapomniałem Wam jeszcze jedno powiedzieć. Tak, te karabiny od szturmowców sto, Snowtrooperów są tu specjalnie zamontowane, bo mi się tak podoba. I tyle mam do powiedzenia na ich temat. Słuchajcie, nie drążymy tematu, nie skupiamy się na tym, skupiamy się na czymś zupełnie innym yy, i skupiamy się na pozytywnych aspektach, a nie negatywnych. Kończymy. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam na następny odcinek. Znów widzimy się na planecie Hoth. Tym razem od jakby innej strony, ale, ale też będzie fajnie. Yy, No i co? Zapraszam na wszystkie moje media, zapraszam do obejrzenia innych odcinków wcześniejszych. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia w następnym. Znów widzimy się na mroźnej planecie Hoth, także ubierzcie się ciepło, żebyście nie zmarzli, nie złapali wszelkich chorób, które teraz tylko krążą wokół nas i niestety tych zarazków jest zbyt dużo. I co? Uśmiechajcie się, częściej się uśmiechajcie niż płaczcie, bo to jest istotne, choć jak to e, mówił Gandalf, nie wszystkie łzy są złe. Elo!